Wielce oczekiwana. Przywitajcie pierwszą bohaterkę, która za chwileczkę stanie na wadze. Agata Fagata Fąk!
Ty właśnie, Pawłowski, jak to jest, że kobiety tych koszulek nie ściągają przy ważeniu jak faceci?
Malik, no nie wiem. Takie są zasady. Nie, on mi nie, nie odpowiadał mi na pytanie, dlaczego nie ściągają. Powiedział mi, że Agata waży pięćdziesiąt siedem sześćset. Tak jest. <laughs> I przyszedł czas na jej rywalkę. Przed wami Lexy Chaplin! I oczywiście jej fan klub. pięćdziesiąt osiem kilogramów, czyli drobnica, drobnica, ale jednak po stronie Lexy. Zapraszamy do face to face'a. No ogólnie to Lexy ma bekę, nie? Pełna poważka. Ludzie, ogarnijcie się, błagam.
Okej, już są tak.
Pozycja bokserska do ludzi i ostatnie słowa za chwileczkę przed walką. Tutaj stańcie troszkę bliżej. Lexy, troszkę bliżej. Pozycja bokserska do ludzi. No. I ostatnie szybkie pytanka, bo tutaj pomiędzy sobą face to face nie wymieniłyście żadnych słów. To teraz chciałbym, żeby te ostatnie słowa e, padły. Jeśli chodzi o ciebie, dlaczego pokonasz jutro Lexy Chaplin?
Bo chcę udowodnić ludziom, że mimo, że jestem, wiecie, nowa i krócej trenuję, to dam radę.
Okej. I Lexy, pytanie do ciebie. Dlaczego tym razem nie będzie jak z Natsu? Dlaczego tym razem to twoja ręka powędruje do góry?
E, ja już byłam raz w oktagonie, wiem, jak to jest, mam troszeczkę doświadczenia i wiem, jak bardzo nie chcę przegrać. Zrobię wszystko w mojej mocy, żeby jutro wygrać z Fagatą.
No to trzymamy kciuki za jedną i za drugą. Lexy Chaplin kontra Fagata, co-main event, High League dwa. Oh yeah!